Czemu ludzie nazywają cię szalonym Bobem?
Kto mnie tak nazywa? Co za pomyleniec mnie tak nazywa?
Nie słyszałeś wcześniej tego przezwiska?
Powiedz, kto mnie tak nazwał? William? Chloe? Mów. Książę? Nie. Książę by tego nie zrobił. Więc kto z tej dwójki?
Odpowiedz na pytanie.
Zapomnij o tym. Nie. Powiedz, kto mnie tak nazwał i dopiero wtedy pogadamy o zapomnieniu.
Już zapomniałem.
Oby. Oby, kurwa. Oby. Dobrze. Dobra decyzja. Żebyśmy się dobrze zrozumieli. Mówię to po raz ostatni. Nigdy więcej nie używaj tego imienia.
Co robicie z tym złomem?
Sprzedajemy go i trzymamy te pieprzone frakcje z dala od naszych interesów. Wszystko to dzięki złomowi. Właśnie to mamy w towarze. Złom to my, a ja jestem złomowym baronem.
Kim ty jesteś?
Złomowym baronem. Pamiętaj o tym, jeśli pragniesz zysku. Jestem nadzorcą złomiarzy. To znaczy, że jeśli mnie wkurzysz, nic nie zyskasz.
Złomowym baronem. To wyjaśnia, czemu mieszkasz na tym wysypisku.
Cała planeta jest jednym wielkim wysypiskiem. Złom to zysk. Życie jest tanie. Ludzie też. Złom jest wart więcej niż życie.